Amelia pisze, rozdupczone buty. Cześć Adam. Jest to poniekąd druga część miłej interakcji, jaką miałam na Vinted. Pozdro. Po pierwszym wyjściu w nich cała podeszwa mi odpadła w jednym. W sensie, no byłam w nich w klubie, dużo tańczyłam i w ogóle pewnie ma to jakiś związek, ale szkoda bardzo i tak. No ale nic, do szewca i będzie okej, mam nadzieję. O kurczę, ja je raz na nodze miałam i wszystko było okej. Wypadło serduszko? Tak prezentuje się przedmiot po zbrodni. Kurde, ja nie wiem, to w ogóle nawet nie wygląda, jakby coś by się nosiło na nogach. W ogóle jak się na tym chodzi? Ja nie wiem, takie sobie po prostu chodzenie w tym nawet po świecie, to już mi się wydaje mega ciężkie, a co dopiero pójście do miejsca, w które wymaga od ciebie jakiejkolwiek zręczności, omijania przeszkód i kontrolowanych ruchów, czyli na przykład tańczenia. O kurde mele. <laughs> Mocne słowo. How? Nie mam pojęcia. Ja w nich jak je testowałam, to skakałam, tańczyłam i wszystko było super. Niezła imprezka widzę. No właśnie, co tam się działo w ogóle? Ale umówmy się, but, rzecz służąca do noszenia na nogach z przymocowanym jakimś kurwa filarem. Co to jest za koncept w ogóle? Jakim prawem to miałoby się nie złamać w ogóle w takich sytuacjach? Ale kiedy były jeszcze całe, wszyscy je komplementowali, więc pierwszy raz widzę, by się tak but rozdupczył. <laughs> No, imprezka była niezła, to prawda. <laughs> No, ale nic. Współczuję strasznie, ale szewc naprawi bez problemu, jak tak patrzę. Może się o coś zahaczyły i wyrwało? Bo to wygląda, jakby przynajmniej miały zderzenie z pudzianem. Sandał z patykiem. Jak to się ma nie zepsuć? Nie mam zielonego pojęcia. Przyznam, że nie byłam zbyt trzeźwa. No i tutaj odpowiedź na całą zagadkę. Może kopa zajebałaś jakieś fiu, fiu, jakieś fiu, fiu o sobie XD, ale przyznam, że rozbawiło mnie to zdjęcie. Dosłownie pierwszy raz widzę, by tak buta rozdupczyło, a sporo sama mam butów w kolekcji na wysokich obcasach. Jak się coś odczepiało, to najczęściej po wielu latach jakieś zamki, czasami podeszwa się wzięła, złamała, ale żeby tak odkleiło, to nigdy. To wygląda jak jakieś, nie wiem, jak jakieś zwłoki po prostu.